W dzisiejszym odcinku
Rozmienimy pieniądze u przypadkowych przechodniów.
poznamy tajniki buddyzmu
Skosztujemy wody z kokosa
i potargujemy się o tuk-tuka na rzece Chao Phraya. Zapraszamy. Hej, z tej strony Kamil.
i Klaudia.
Dzisiaj wyruszamy zwiedzić wschodnią stronę Bangkoku, gdzie znajdują się buddyjskie świątynie oraz rzeka Chao Phraya. Jak widać, Bangkok od samego rana żyje tu swoim własnym rytmem. Wszędzie ruch, dźwięki i totalny miejski chaos, dlatego wsiadamy w metro, żeby na chwilę uciec od tego zgiełku i przenieść się w spokojną część miasta. Tam, gdzie buddyjskie świątynie pozwalają trochę zwolnić i złapać oddech. Pierwszy rzut oka na rzekę Chao Phraya. Nie będziemy ściemniać, wyglądem nie zachęca. Brązowa woda przypomina bardziej ścieki. Chociaż mimo jej brudnej barwy, wbrew pozorom nie śmierdzi.
One hundred, one hundred three three thousand, three thousand, three thousand three hundred.
One hundred, one hundred Ah, yes, one thousand. Oh, okay, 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 okay.
Yes, yes.
Thank you, thank you.
You want change? No?
Yeah, no, no, that's okay, that's okay.
After no have no area.
Thank you. Thank you.
<laughs>
Potrzebowaliśmy na to gotówki, aż w okolicy nie było żadnego kantoru, zaczepiliśmy przypadkowych Tajów. Bez problemu i z pełną chęcią rozmienili z nami pieniądze. Tak po prostu, na ulicy, bez żadnych formalności. Gdy powiedzieliśmy, że idziemy do świątyni, od razu zwrócili uwagę na outfit Kamila. Bez długich spodni nigdzie nie wejdziemy, więc od razu skierowali nas do pobliskiego sklepiku, gdzie kolejny Taj mógł nam pomóc. Tak w praktyce wygląda handel w Azji, oparty na współpracy i wzajemnym polecaniu.
Ooh, it's good. <laughs> Podobają ci się? Przecież te, chyba że wolałbyś tą wąską. A, bo to są to szy- szeroką nogawką. Ale one są ładne. One są ładne.
Dochodzimy do pierwszej świątyni, Wat Phra Chetuphon, a reszty nazwy nawet nie będę próbował wypowiedzieć. W skrócie Wat Pho. To właśnie tutaj znajduje się słynny leżący Budda.
Jak możecie zauważyć, przed każdą świątynią trzeba zdjąć buty. To kwestia szacunku. W buddyzmie świątynia jest miejscem świętym, a buty, które nosimy na ulicy, uznawane są za nieczyste. Zdjęcie obuwia to symboliczne zostawianie codziennego chaosu na zewnątrz i wejście do środka z czystą głową. Buddyzm bardzo często nazywany jest religią, ale z perspektywy chrześcijańskiej to coś nietypowego. Dlaczego? Bo buddyzm to w gruncie rzeczy wiara bez Boga. Nie ma tu Boga osobowego, który stwarza świat, który słucha modlitw i który decyduje o losie człowieka. Budda nie był Bogiem, był człowiekiem, nauczycielem, który według tradycji osiągnął oświecenie. W buddyzmie nie modli się do Boga. Pracuje się nad sobą, celem nie jest zbawienie duszy przez łaskę Boga, ale wyjście z cierpienia poprzez własne działania, medytacja i zrozumienie rzeczywistości. To człowiek jest tu odpowiedzialny za wszystko, za swoje czyny, swoje cierpienie i swoje wyzwolenie. Nie ma tu kogo prosić o pomoc z nieba. Dlatego z perspektywy chrześcijańskiej buddyzm nie jest po prostu inną religią, tylko zupełnie innym spojrzeniem na świat. Bardziej filozofią życia niż wiarą w sensie chrześcijańskim.
W ikonografii buddyjskiej często pojawia się bardzo charakterystyczna scena. Budda siedzący w medytacji, a nad nim wielogłowy wąż, który go osłania. Ten wąż to Mucalinda, król nagów, istot wężowych. Według legendy, gdy Budda medytował po osiągnięciu oświecenia, rozpętała się straszna burza. Wtedy wąż wyszedł z ziemi, owinął Buddę swoim ciałem i rozprostarł nad nim swoje głowy, chroniąc go przed deszczem i wiatrem. W buddyzmie istnieją istoty duchowe, które z chrześcijańskiego punktu widzenia nazwalibyśmy demonami. Nie stoją one jednak ponad człowiekiem. Są podporządkowane prawu karmy. Poprzez medytację i rytuały człowiek może nad nimi panować lub je wykorzystywać. W chrześcijaństwie jest odwrotnie. Demony są realnym zagrożeniem, a jedyną ochroną jest Bóg. To dwa zupełnie różne spojrzenia na świat duchowy.
To, co widzicie, to leżący Budda, jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli buddyzmu. Przedstawia on moment odejścia Buddy z ziemskiego świata i osiągnięcie oświecenia, czyli stanu nirwany. To nie jest po prostu figurka do oglądania, ale symbol spokoju, przemijania i wyzwolenia od cierpienia. Zwróćcie uwagę na stopy Buddy. Każda stopa ma sto osiem znaków, co w buddyzmie symbolizuje sto osiem cech oświeconego człowieka.
Hi! Cześć. Thank you. A jakby to się pije, czy coś się je? Thank you. Próba kokosa. Mega dziwne. Nie wiem, w sumie, ale byś pił. Jest to mega słodkie. Jakbyś posłodził wodę cukrem i trochę to włożył do lodówki na dwa tygodnie. Kosztuje teraz taka. No, faktycznie kokos. Dziwne, co? Ale nie jest najgorsze. Takie dziwne, no. Ale myślałam, że będzie gorzej. Myślałam, że będzie bardziej bez smaku. Jakbyś pił jakąś wodę z elektrolitami. I z cukrem.
A mi to nie smakuje.
No.
Po nieudanej przygodzie z kokosem, nasz kierowca tuk-tuka zaproponował nam wycieczkę łódką po rzece Chao Phraya. I tak w kilka chwil, zamiast stać w miejskim zgiełku, znaleźliśmy się na wodzie, podziwiając Bangkok z zupełnie innej perspektywy.
Podczas rejsu łódką widać, jak naprawdę wygląda życie Tajów nad rzeką. Wiele rodzin mieszka w drewnianych domkach na palach, tuż nad wodą. To skromne, ale funkcjonalne domy, często z małymi ogródkami, łodziami cumującymi tuż przy wejściu, praniem prowadzonym wprost nad rzeką i całym codziennym życiem. Nie da się też nie zauważyć licznych rur i instalacji biegnących wzdłuż domków nad rzeką. Wiele z nich służy zarówno do odprowadzania wody, jak i prostego zapatrzenia w media. To pokazuje umiejętność przystosowania Tajów do życia w takich niecodziennych warunkach.
Jerona. Już to zaraz runie. To zaraz runie.
Uuu. Chcesz coś kupić?
Hello. Souvenir market yeah.
What do you have? Uuu, nice.
Yeah.
No ale ciężkie.
Tak? Ja sobie wezmę. Uuu, ciężkie, faktycznie ciężkie.
And tuk tuk.
Uuu, ale fajne!
X D.
Ale fajne.
A nie będziemy mieć jak to wziąć.
How much?
อันนี้ four fifty.
forty-five. forty-five.
Four four hundred fifty. How much?
No, thank you. No, it's...
How much?
On się pyta, ile chcemy.
How much?
No nie wiem, może to może stu, stówkę?
How much?
One, one hundred, one hundred.
Why ไม่ได้ Why why one hundred I know, sorry.
No, no. <laughs>
เออ
Two hundred.
ได้ half เลยได้ four hundred.
Two hundred. No.
Three fifty โอเค
Two.
Trzy.
Three hundred fifty
Three?
Trzy.
Three hundred. Three hundred.
ฮะ and fifty three fifty โอเค
Three hundred. Three fifty?
Yeah.
Okay, three fifty. <laughs>
อายุซิกเบียร์เบียร์ Same same.
You, you have fifty? Okay. Wait. Okay.
โอ้ยจะ ดึงไปไหนกันเออ
Okay. Thank you!
Hello.
Jeszcze nie mamy wyrobionych umiejętności negocjacyjnych, więc daliśmy się zrobić lokalsowi i przepłaciliśmy za zabawkowego tuk-tuka. Ale przecież chodziło przede wszystkim o wspomnienie z Chao Phraya. Wysiadamy właśnie przy Wat Arun, czyli Świątyni Świtu, jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Bangkoku. Jest zupełnie inna niż wcześniejsze świątynie, bogato zdobiona porcelaną i kolorową ceramiką, która robi największe wrażenie o wschodzie i zachodzie słońca.
Nasza przygoda z Bangkokiem powoli dobiega końca, dlatego szukamy karty do telefonu, bo przyda nam się przy dalszym eksplorowaniu Tajlandii. Tym razem kupujemy kartę na trzydzieści dni za trzysta batów, więc dużo korzystniej niż ostatnio w seven eleven.
Wracamy po nasze bagaże do hotelu, bo już dziś wsiądziemy w nocny pociąg na północ Tajlandii.
Zrób takie, że papa, papa. Nie, w tamtą stronę musisz jakby.
Dzięki za oglądanie. Dajcie lajka, suba i widzimy się w kolejnym filmie z naszej podróży po Tajlandii.